Dosyć bardzo, to jest filozoficznie splątane, ale bardzo dobre. Bardzo mi się podoba taka koncepcja, że główny boss nie jest jakimś wielkim magiem, a właśnie czymś, co kiedyś posiadaliśmy. Czymś, co właściwie kiedyś było nami. I okej, właśnie nie chciałem rozmawiać, ponieważ myślę, że mój komentarz jest tu w zasadzie zbędny podczas tego bardzo interesującego dialogu. To zakończenie, które wybrałem, jest uznawane przez większość graczy na równi, tak samo ze mną, za najlepsze zakończenie Planescape Torment, a mianowicie łączymy się z istotą wiekuistą, stajemy się na powrót tym samym bezimiennym, tak samo jak dawno, dawno temu.
Musimy także oczywiście, istota wiekuista mówi nam o tym, że będziemy musieli odpokutować swoje czyny. To, że wraz z ceną naszej nieśmiertelności niewinne istoty musiły ginąć, by zapewnić nam cały czas żywot. No i mówi nam o tym, że musimy udać się na potępienie, by odzyskać wolność. No tak, to właśnie jest uznawane, to zakończenie jest także uznawane przez wielu graczy za najlepsze, nie tyle z powodu tego, że doprowadzamy do pewnego rodzaju harmonii między bezimiennym a istotą wiekuistą, a także z tego powodu, że ożywiamy swoich towarzyszy. No i to właśnie powód, dla którego mówiłem, że przekonamy się, dlaczego nie widzieliśmy śmierci Mortego. <laughs> Morte udawał nieżywego przez cały czas. No, całkiem sprytny jest. No i także zmienił nam się głos, ponieważ teraz jesteśmy i istotą wiekuistą, i bezimiennym. Właściwie nie jestem pewien, chyba nie, Bezimienny nie został śmiertelnikiem, a jest nadal nieśmiertelny, jednak jest o tyle potężny, że nie będzie ginąć, coś w tym guście, ponieważ musi cały czas udać się na tą swoją karę, a gdyby ginął cały czas, no to to była dosyć nędzna kara, ponieważ by powodował kolejne zgony. Zatem to już zależy od was, jak postrzegacie to połączenie bezimiennego a istoty wiekuisty.
Nie chciałbym się rozczulać, ale było mi naprawdę bardzo miło, szefie.
No, mi też było miło, Morte. Byłeś bardzo zabawnym towarzyszem. I dobrym wojownikiem. No, w zasadzie bezimienny mówi, że teraz jest czymś innym, czyli nie sobą. Zatem połączył się z istotą wiekuistą, jednak no, nadal jest nieśmiertelny. Tak sądzę.
Zapłaciłem swoim życiem za twoje. Dług został wyrównany.
Czas nie jest twoim wrogiem. Wieczność tak.
Logika tej kwestii uległa straceniu.
Cóż może zmienić natura człowieka?
No i cóż, to był cały Planescape Torment. Co można powiedzieć o samej grze? Jest to w zasadzie moim zdaniem, jeśli... Tak, w zasadzie nie mam za bardzo do powiedzenia o tej grze, ponieważ chyba chwaliłem ją cały czas podczas tego zagrajmy. Jednak to jest niewątpliwie najlepsza gra, jaka kiedykolwiek wyszła.
Biorąc pod uwagę walki, sam dynamizm, samą akcję, biorąc pod uwagę fabułę, biorąc pod uwagę ukazanie naszych bohaterów, nawet nie z naszej drużyny, a postacie, które spotykamy, jest to naprawdę najlepsza gra, jaka kiedykolwiek wyszła. Najlepszy także CRPG, jaki kiedykolwiek wyszedł. Co jest dosyć ciekawe, jak już mówiłem na początku tego zagrajmy, gra w momencie wydania nie była takim wielkim sukcesem, ponieważ właśnie z powodu tych dialogów. Wielu graczy nie przechodziło pierwszego etapu, ponieważ nie mogło przebrnąć przez te wszystkie dialogi, a sam główny projektant tej gry, Chris Avellone, dostał nieźle po uszach od wydawcy właśnie za taką konstrukcję Planescape Torment. Jednak, no cóż, ja zawsze uważałem, że Planescape Torment jest czymś więcej niż tylko grą. Jest w zasadzie książką. Powiedziałbym, że niemal cały czas staje się czymś więcej niż samą grą. Czymś, o czym zapominamy o samej mechanice gry, o jakichś walkach, że musimy dostać nowy poziom, czy coś w tym guście. Po prostu chcemy przeżywać historię. Chcemy zgłębiać historię, chcemy poznawać nowe postacie, chcemy rozmawiać z naszymi towarzyszami. To jest właśnie właściwie jedyna gra książka, o jakiej mi wiadomo. Cóż jeszcze można powiedzieć? Świetna muzyka, świetne postacie. W zasadzie nigdzie nie spotykałem chyba bardziej wyrazistych postaci. To jest CRPG, które ma jako jedyne tak dobrze przedstawione wszystkie postacie. Nawet te postacie napotykane na naszej drodze i których nie możemy dołączyć do naszej drużyny, czyli w zasadzie powinny być nieco gorsze, jednak zawsze mamy dopracowanie w ich opisie, w dialogach z nimi. Każda niemal postać ma własną stylizację językową, własne cele, własne nastawienie do naszego towarzysza, czyli nie jest po prostu kimś, kto zleca nam zadania i potem daje nam złoto. No cóż, to w zasadzie tyle, co chciałem powiedzieć o tej grze, ponieważ myślę, że na pewno wiele już zostało powiedziane o tej grze i w zasadzie niewiele powiem ponad to. I to by było na tyle w tej sesji, w tej serii zagrajmy w Planescape Torment. To był LavosCore. Cieszę się bardzo, że oglądaliście i graliście razem ze mną. Życzę wszystkim widzom miłego dnia.